Jesteś handlowcem? To się wypalisz. Zobaczysz. Słuchajcie, bardzo często podchodzicie do nas z zapytaniem o to, co robić, kiedy się wypaliliście, czy zmieniać pracę, czy właściwie jak mam sobie z tym poradzić. I powiem wam, że zagadnienie jest popularne, bo nie dotyczy wbrew pozorom tylko handlowców, ale dotyczy wielu osób, no każdego z nas. Wkrada się monotonia w nasze życie. Jeżeli czynności są cały czas podobne do siebie, no to z automatu zaczynamy się do nich przyzwyczajać, później się nimi nudzić, a później spotyka nas wypalenie zawodowe. Czymkolwiek ono nie jest, bo nie jestem tutaj, żeby definiować, jak ono przebiega. Każdy z was czuje, że sam to uczucie, doznał go, poczuł, wie, kiedy jest wypalony. To powiem wam dwa takie aspekty, podpowiem, które wpływają na to, że z powrotem możemy siłę jakby odzyskać, albo żeby to wypalenie do nas nie przyszło. Pierwszy aspekt to jest taki, że szukajmy cały czas metod na zmianę pracy w pracy. Znaczy nie zmiany pracy, tylko na to, by nasza praca cały czas nabierała nowego wymiaru. To nowe elementy, które w pracy się przytrafiają, to nowe projekty, które w pracy się przytrafiają, to nowe elementy, które dodajesz do codziennej swojej pracy, sprawiają, że ta praca nie staje się monotonna. Więc jedną z zasad nie poddawania się wypaleniu zawodowemu, czy w jakiś tam sposób wymijania tego właśnie uczucia, to jest to, żeby cały czas nasza praca była czymś dla nas nowym, bardziej ekscytującym. Ja wiem, że my mamy bardzo często zadania powtarzalne, ale nawet próbowanie sobie nowych technik, wprowadzanie nowych zasad, które gdzieś tam wysłuchacie w internecie, czy ze szkolenia je weźmiecie i robienia sobie z zadań jakichś projektów, powtarzanie nawet, wprowadzanie czegoś w trakcie pracy, na przykład angielskiego do samochodu. To jest coś, co cały czas nadaje nowego ujęcia danej rzeczywistości. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, mówi się o tym też, że czasami praca sama z siebie nie musi być jakaś mocno ekscytująca i rzeczywiście czasami jest bardzo trudno tam wprowadzać jakieś delikatne nawet zmiany. To wtedy należy skupiać się na tym, żeby po pracy, żeby praca dostarczała nam możliwości do tego, żeby po pracy żyć. No trudno, trochę takie to jakby wydaje się przykre, ale z drugiej strony fajne. Jeśli nawet nasza praca ma nam służyć do tego, żebyśmy mieli za co żyć, jak żyć i dostosujemy ją sobie do tego, żeby po pracy mieć bardzo fajne życie, rozwijać się, chodzić, realizować, chodzić na zajęcia dodatkowe, mieć czas dla siebie, móc podróżować, no to jeżeli twoja praca stanowi dla ciebie narzędzie do realizacji twoich pasji, to dalej będziesz na fali, dalej będziesz zadowolony, szczęśliwy i będziesz szczęśliwy z tego, że ona umożliwia właśnie realizację ciebie. Takie dwie wskazóweczki. Na razie trzymajcie się.